To noc potworów, światło światłem. Na ulicach mrok, ja tańczę z diabłem. Duchy pod klubem, czar wiedzie tłum. Halloween baby to nasz wspólny grób. Hej. Wchodzę jak cień, dym i mgła. Na scenie huka, publika gra. Maski i kły, czarne szkła. To noc, gdzie nikt nie pyta, kto ma plan, plan. Lampy gasną, DJ w trans. Potwory tańczą, trance i bas. Czuję w żyłach ciemny blask. Halloween vibe, w moich oczach jazz. Ej. Wampiry piją, a ja piję vibe. Tańczę z duchem, obok stoi czarownica z raj. Bas dudni, serce wali jak bęben. Potwory krzyczą, DJ gra z cmentarzem. Ej. Świece płoną, błyska dym. Mrok mnie woła, nie uciekaj w nic. Halloween króluje dziś, potwór we mnie znów chce żyć. Hej, hej, hej. Wampiry piją, a ja piję vibe. Tańczę z duchem, obok stoi czarownica z raj. Bas dudni, serce wali jak bęben. Potwory krzyczą, DJ gra z cmentarzem. Świece płoną, błysk, błyska dym. Mrok mnie woła, nie uciekaj w nic. Halloween króluje dziś, potwór we mnie znów chce żyć, ej! Wiem jak cień, czarny hoodie, zew snu. Mówię to potwór, ja mówię to mój król. Każdy tu straszy, każdy ma vibe. Halloween trap, noc jak z bajek zła. Na zegarze północ, beat jak czar. Światła gasną, zaczyna się bal. Mówią to koszmar, ja mówię to plan. Halloween noc, w niej błyszczy mój stan. Hej! Wiem jak cień, czarny hoodie, zew snu. Mówią to potwór, ja mówię to mój król. Każdy tu straszy, każdy ma vibe. Halloween trap, noc jak z bajek zła. Na zegarze północ, beat jak czar. Światła gasną, zaczyna się bal. Mówią to koszmar, ja mówię to plan. Halloween noc, w niej błyszczy mój stan. Ej! Świece topnieją, dym, mgła. Księżyc patrzy, zna ten plan. To nasz czas, nasz mrok, nasz raj. Halloween żyje, póki gra ten vibe, ej! Ej! To noc potworów, światło światłem. Na ulicach mrok, ja tańczę z diabłem. Duchy pod klubem, czar wiedzie tłum. Halloween baby to nasz wspólny grób, ej! To noc potworów, to noc potworów. Halloween baby to nasz wspólny grób. Duchy pod klubem, czar wiedzie klub. Yeah. To noc potworów. Halloween.